jedenastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku osiemdziesięciu dwóch uczniów i nauczycieli w Stoczku Łukowskim złożyło swoje podpisy pod deklaracją podziwu i uznania dla Stanów Zjednoczonych.
W całej polskiej oświecie zebrano pięć i pół miliona podpisów pod tą deklaracją.
Najmłodsza z podpisanych tu uczennic urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Była więc rówieśniczką niepodległej Polski.
Najstarsi z nauczycieli mieli już za sobą chwalebne osiągnięcia w walce o polskość i Polskę.
Byli uczestnikami strajków szkolnych, żołnierzami Legionów, uczestnikami wojny polsko-bolszewickiej.
Poszukiwaliśmy informacji o nich w różnych książkach o naszym mieście, w archiwach naszej szkoły, w kronikach strażackich oraz w rozmowach z mieszkańcami.
Bardzo dużo informacji i materiałów źródłowych udostępniła nam pani Hanna Stosio, prezeska Towarzystwa Przyjaciół Stoczka Łukowskiego.
Które będą opowiadały i przekazywały Wam informacje na temat nauczycieli, którzy podpisali się na tej, na tej deklaracji. Te wszystkie materiały będą na temat pana Stanisława Wielgoska. Tutaj mamy szereg materiałów i oryginalne gazety na temat pana Padamczyka, a tutaj pan Sywula. Proszę bardzo, przeglądajcie te materiały i korzystajcie z nich.
W tym filmie opowiemy Wam, czego dowiedzieliśmy się o ich losach.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku siedmioklasowa szkoła powszechna w Stoczku liczyła dziesięciu nauczycieli, jedenaście klas i czterystu piętnastu uczniów. Szkoła nie posiadała swojego budynku, lekcje kilku klas odbywały się w pomieszczeniach znajdujących się w wielofunkcyjnym budynku, w którym prócz szkoły swą siedzibę miała łaźnia miejska, posterunek policji i tak zwana koza, czyli areszt. Tak więc uczniowie mieli ciekawe sąsiedztwo i po prostu musieli być grzeczni. Pozostałe klasy miały lekcje w prywatnych domach. W domu kierownika szkoły Stanisława Wielgoska oraz w domach innych nauczycieli na ulicy Szkolnej.
Opiekunem szkoły był w tym czasie ksiądz Rybiński. Kierownikiem szkoły był Stanisław Wielgosek, a wśród nauczycieli byli między innymi Zygmunt Padamczyk, Zenon Sywula, Zygmunt Luty i Henryk Świątek. Ich podpisy znajdują się na deklaracji, a twarze możemy znaleźć na tej fotografii z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, przedstawiającej nauczycieli i uczniów Szkoły Powszechnej w Stoczku. Jak trafili do naszej szkoły? Co się z nimi działo po złożeniu autografów? Czym zapisali się w pamięci mieszkańców Stoczka? O tym opowiemy w dalszej części naszego filmu.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku kierownikiem Szkoły Powszechnej w Stoczku był Stanisław Wielgosek. To osoba bardzo zasłużona dla naszego miasta. Jego imię nosi plac, na którym obecnie znajdują się stoczkowskie szkoły.
Jego imię nosi też dom pamięci zasadzony w dwa tysiące szóstym roku. Stanisław Feliks Wielgosek, syn Grzegorza i Marianny z domu Szeląg, urodził się dwudziestego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku w Latowiczu, powiat mińsk-mazowiecki. Pochodził z rodziny chłopskiej.
Do Siennickiego Seminarium Nauczycielskiego wstąpił w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Ukończył je natomiast w tysiąc dziewięćset pierwszym. Uczestniczył w strajku szkolnym w obronie polskości w szkołach w tysiąc dziewięćset piątym roku,
Wziął udział w tajnym zjeździe w Pilaszkowie w dniu pierwszego października tysiąc dziewięćset piątego roku, na którym powołano nielegalny wówczas Związek Nauczycieli Ludowych,
który później przekształcił się w Związek Nauczycielstwa Polskiego. Skończył wiele form innych doskonalenia zawodowego, takich jak kurs pszczelarsko-ogrodniczy, kursy humanistyczne, kurs dla nauczycieli ogrodnictwa i kurs dla kierowników szkół.
Zanim przybył do Stoczka, pracował w szkołach w Glinkach, Nacpolsku, w Pomiechowie i w Woli Kałuskiej.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozpoczął pracę w Stoczku jako kierownik tutejszej szkoły powszechnej, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim został mianowany jej kierownikiem.
Funkcję tę pełnił aż do przyjęcia na, przejścia na emeryturę w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. W latach od tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego był zastępcą burmistrza, a w latach od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego burmistrzem miasta Stoczka.
Ze względu na zakaz łączenia tych dwóch ważnych funkcji, wprowadzony w tym czasie przez władze szkolne, Wielgosek wybrał rolę kierownika szkoły, a w samorządzie miejskim wrócił do funkcji zastępcy burmistrza, którym był aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Wielgosek mocno zaangażował się w pracę na rzecz rozwoju Stoczka i oświaty w Stoczku.
Gdy ten działacz przybył do naszego miasteczka, było ono bardzo biedne, wyczerpane przez represje zaborców, wysiłek wojenny z czasów pierwszej wojny oraz wojny polsko-bolszewickiej, podczas której krasnoarmiejscy ograbili miejski skarbiec, kradnąc tysiąc sto czterdzieści jeden marek z pożyczki zaciągniętej na miejskie inwestycje.
Stoczek w tym czasie bardziej przypominał ubogą wieś niż miasto. Rajcy miejscy chcieli nawet zrzec się praw miejskich, które wiązały się z pewnymi finansowymi obciążeniami. Wielgosek wraz z księdzem Rybińskim i żydowskimi rajcami przekonali wszystkich, że w krótkim czasie uda się doprowadzić do rozwoju Stoczka.
Wielgosek dotrzymał słowa. Jako burmistrz zadbał o zapełnienie miejskiej kasy przez zadbanie o dwie dziedziny, które mogły przynieść miastu znaczący dochód.
Po pierwsze, poprawił warunki do handlu na stoczkowskim jarmarku. Dzięki temu targi, zwłaszcza końskie, bardzo się rozwinęły.
To u nas w Stoczku w okresie międzywojennym odbywały się największe w Polsce i jedne z największych w Europie targi końskie.
Po drugie, zorganizował miejską komunikację samochodową. Dochód z targów i komunikacji został przeznaczony na miejskie inwestycje takie jak:
Budowa studni miejskich, wybrukowanie rynku i ulic, elektryfikacja i oświetlenie miasta, uruchomienie betoniarni i budowa dwóch nowych budynków szkolnych.
oprócz działalności w samorządzie miejskim, Wielgosek pełnił tę znaczącą funkcję w samorządzie powiatowym i wojewódzkim.
Stanisław Wielgosek był świetnym organizatorem oświaty szkolnej i pozaszkolnej oraz działaczem związkowym.
Kolegom, nauczycielom potrafił stworzyć wspaniałą atmosferę pracy, która przyczyniła się do rozwoju placówki.
Nauczyciele wraz z kierownikiem tworzyli doskonale zgrany zespół koleżeński, który nie uchylał się od żadnej akcji podejmowanej dla dobra szkoły i miasta. Nauczyciele motywowani przez kierownika Wielgoska byli organizatorami życia społecznego i kulturalnego naszego miasteczka.
Byli naczelnikami straży pożarnej, reżyserami i aktorami amatorskiego teatru, wchodzili w skład kierownictwa spółdzielni spożywców, Związku Strzeleckiego, Miejscowego Koła Ligi Ochrony Powietrznej. Nauczyciele dobrowolnie opodatkowali się jeden procent swoich zarobków, przeznaczyli na zakup książek do biblioteki.
Stanisław Wielgosek osobiście kierował szkolną kasą oszczędności, do której wpłacano pieniądze zaoszczędzone i zarobione przez młodzież.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku stoczkowska K A S zaoszczędziła tylko o trzynaście złotych mniej niż wszystkie pozostałe szkolne kasy z całego powiatu łącznie. Zaoszczędzone pieniądze zorganizowano wycieczki takie jak ta na wystawę krajową w Poznaniu w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku.
Za wybitne efekty w pracy oświatowej i samorządowej Wielgosek otrzymał wiele odznaczeń, między innymi medal trzeciego maja, Krzyż Niepodległości i odznaką honorową Stowarzyszenia Uczestników Walki o Szkołę Polską.
Stanisław Wielgosek został aresztowany przez Gestapo siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Stoczku i osadzony na Pawiaku w Warszawie.
Dnia dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wywieziony na Palmiry, gdzie został prawdopodobnie stracony.
Zygmunt Bronisław Adamczyk urodził się drugiego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Warszawie w rodzinie Stanisława i Marii ze Skorupków. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku ukończył dwie klasy Gimnazjum Realnego w Warszawie. Następnie przeniósł się do Siennicy i tam przez półtora roku kończył seminarium nauczycielskie. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku wstąpił do Legionów i walczył o wolność Polski aż do końca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku rozpoczął pracę na stanowisku nauczyciela jednoklasowej ludowej szkole elementarnej w Jamiennem koło Stoczka. drugiego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dobrowolnie opuścił stanowisko pracy, gdyż jako członek P O W był ścigany przez władze niemieckie. Przeniósł się do powiatu lubartowskiego i tam siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został mianowany nauczycielem Publicznej Szkoły Powszechnej w Jawidzu, gdzie pracował do pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Następnie wstąpił do Wojska Polskiego i pełnił służbę aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Kiedy został ranny w lewą stopę i internowany w Szypiornie, służbę wojskową skończył w stopniu podoficera. Jego strój to nieodzowne przez cały rok buty z cholewami, zielona koszula sportowa lub mundur Związku Podoficerów Rezerwy, czapka wojskowa z okutym daszkiem, w ręku trzcinka, cyganiczka bądź fajeczka. Po powrocie z wojska pracował jako nauczyciel w Wólce Zastawskiej gminy Tuchowicz, a następnie w jednoklasowej szkole elementarnej w Toczyskach. Rozporządzeniem inspektora szkolnego z dnia dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku został mianowany nauczycielem Publicznej Szkoły Powszechnej w Stoczku, gdzie pracował do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Był bardzo zdolny i chętnie podejmował różne formy dokształcenia pedagogicznego. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem ukończył siedem form kursowych z zakresu przedmiotów matematyczno-fizycznych, rysunków i robót ręcznych oraz geograficzno-przyrodniczych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym zdał egzamin praktyczny w Siedlcach, dający mianowanie i pełne kwalifikacje do pracy w szkole. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym trzydziestym piątym kończy z wynikiem bardzo dobrym Państwowy Wyższy Kurs Nauczycielski w Warszawie. Nauczyciel, społecznik, komendant O S P w Stoczku i rejonie, komendant drużyny strzeleckiej, aktor i reżyser oraz organizator przedstawień teatru amatorskiego w Stoczku. Inicjator zabaw, sekretarz budowy szkoły w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego.
Aktywny członek ogniska Z N P. W bibliotece ogniskowej przysparzał sporo dochodów przez organizowanie imprez i zbieranie funduszy na zakup nowych książek. Należał do ludzi o wyjątkowym zmyśle humoru. Inteligentny i dowcipny facecjonista, satyryk i autor wielu porzekadeł i dowcipów. Miał cięte pióro. Kilka jego felietonów w Podlasiu świadczą o literackim talencie. Był lubiany i szanowany za serdeczność i koleżeńskość. Gorący wielbiciel Piłsudskiego, odchorował udział w uroczystościach pogrzebowych marszałka. Mimo że w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym otrzymał roczny urlop dla podratowania zdrowia, choroba nie pozwoliła mu już wrócić do pracy. Śmierć zabrała go w kwiecie wieku. Zmarł w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, przeżywszy zaledwie trzydzieści osiem lat. Pochowany na cmentarzu parafialnym w Stoczku.
Zenon Sywula urodził się pierwszego maja tysiąc dziewięćsetnego roku w Rosochwaćcu, powiat podhajecki. Po skończeniu szkoły powszechnej wstąpił w tysiąc dziewięćset jedenastym roku do szkoły realnej w Tarnopolu.
W listopadzie tysiąc dziewięćset siedemnastego roku przerwał naukę, wstępując do Legionów Polskich. W maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku powrócił do szkoły. Dnia pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego wstąpił do Wojska Polskiego.
Rysopis książeczki wojskowej. Włosy jasny blond, oczy niebieskie, brwi blond, nos proporcjonalny, usta mierne, broda zwykła, twarz pociągła. Objętość piersi osiemdziesiąt siedem na siedemdziesiąt dziewięć, wzrost sto siedemdziesiąt centymetrów, ciężar ciała sześćdziesiąt pięć kilogramów. Udział w wojnach przeciw Ukraińcom od pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do końca i bolszewikom od marca tysiąc dziewięćset dwudziestego do końca.
Walczył z Ukraińcami o Lwów. Brał udział w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zdał egzamin dojrzałości. W lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku otrzymał urlop wojskowy celem studiowania na Politechnice w Lwowie. Z lipcem tysiąc dziewięćset dwudziestego zgłosił się na front bolszewicki. W szeregach pięćdziesiątego pierwszego Pułku Piechoty pozostawał do końca wojny.
Dnia jedenastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku otrzymał posadę nauczyciela Szkoły Powszechnej w Stoczku Łukowskim. szóstego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego roku ożenił się z Bogumiłą Marią Bąkówną, swoją dawną uczennicą, która także złożyła autograf pod deklarację. Małżeństwo doczekało się dwóch synów, Zdzisława, urodzonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym i Jerzego, urodzonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym.
Bogumiła po ukończeniu szkoły udzielała się w teatrze amatorskim, gdzie Zenon pełnił różne funkcje, od reżysera, przez aktora, po pracę w dziale technicznym i dekoratorni. Zapewne z miłości do żony Zenon Sywula na własny koszt wyremontował scenę w ratuszu, zakładając kurtynę, oświetlenie elektryczne oraz dekorację. Wszystko po to, aby ukochana miała gdzie występować.
Tajne nauczanie w systemie zorganizowanym w czasie drugiej wojny w Kobiałkach. Po wojnie wyjechał na ziemie odzyskane. Nie znamy dalszych losów.
Zygmunt Luty, urodzony dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Stoczku. Seminarium nauczycielskie w Siennicy ukończył w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Od pierwszego września tego roku rozpoczął pracę w Szkole Powszechnej w Stoczku na stanowisku nauczyciela matematyki. Przez kilka lat w okresie wakacji uczestniczył w kursach pedagogicznych, zdobywając dodatkowe kwalifikacje do nauczania W F u w klasach starszych szkoły powszechnej. Do Związku Nauczycielstwa Polskiego wstąpił w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i od tej pory do czasu przejścia na emeryturę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym aktywnie uczestniczył w pracach zarządu Ogniska. Był żelaznym skarbnikiem Ogniska i płatnikiem poborów nauczycielskich, które w okresie międzywojennym dwudziestego wieku co miesiąc dowoził furmanką z Łukowa. Był wymieniany w wykazie zasłużonych działaczy Związku Nauczycielstwa Polskiego, którzy ofiarowali składki na budowę Domu Nauczyciela w Warszawie. Zamiłowany społecznik, długoletni naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Stoczku, członek zarządu Spółdzielni Spożywców. Aktywnie uczestniczył w pracach amatorskiego zespołu teatralnego i wielu innych inicjatyw społecznych mających na celu integrację i rozwój społeczności lokalnej. W okresie okupacji hitlerowskiej pracował w szkole trzeciego stopnia w Stoczku. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nauczycielstwo musiało złożyć przyrzeczenie przed Kajzifulatem, że będą lojalnie pracowali dla trzeciej Rzeszy i nie będą należeli do żadnej konspiracyjnej organizacji. Nie dotrzymali obietnicy. Mimo zakazu nadal nauczali historii i geografii, a w domu Zygmunta Lutego znajdowała się skrzynka z prasą konspiracyjną. Swoją sumiennością, uczciwością i bezpośredniością zyskał sobie szacunek i uznanie w społeczeństwie, czego dowodem było proszenie w kumy. Grono jego chrześniaków liczyło kilkadziesiąt osób. Był wytrawnym pedagogiem i wspaniałym przyjacielem. Każdy młody nauczyciel, rozpoczynając pracę w rejonie Stoczka, pierwszą noc spędzał zwykle u kolegi Zygmunta na tak zwanej górce, na drugi dzień załatwiał sprawy służbowe. Był wychowawcą trzech pokoleń stoczkowian, którzy do dziś wspominają go z sympatią i życzliwością. Za długoletnią działalność związkową otrzymał złotą odznakę Związku Nauczycielstwa Polskiego. Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku i pochowany jest na cmentarzu parafialnym w Stoczku Łukowskim.
Wśród podpisów uczniów Szkoły Powszechnej w Stoczku możemy rozpoznać dwanaście podpisów dzieci żydowskich. Byli to Wolf Agres, urodzony w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, Ita Behagien, urodzona w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, Maja Berenfeldówna, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, Lonia Edelsteinówna, urodzona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, Gustawa Goldreichówna, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, Róża Kacmanówna, urodzona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, Lonia Kozierówna, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, Sarka Kozierówna, urodzona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, Hania Latowicka, urodzona w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, Sala Rogalska, urodzona w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, Hinda Sztelmanówna, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, Estera Zyman, urodzona w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i Jenta Elbaum, urodzona w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Autografy tych dzieci są jedną z nielicznych pamiątek po społeczności żydowskiej w Stoczku, która w okresie międzywojennym stanowiła ponad sześćdziesiąt procent mieszkańców naszego miasteczka.
W tym okresie żydowscy i polscy mieszkańcy wspólnie pracowali nad rozwojem miasta. Im też w dużej mierze zawdzięczamy to, że mieszkamy w mieście, a nie na wsi, gdyż w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku to właśnie osiem żydowskich rajców miejskich zagłosowało przeciwko pomysłowi siedmiu polskich radnych, którzy chcieli, aby Stoczek utracił prawa miejskie, gdyż wiązały się one z pewnymi obciążeniami finansowymi.
Dzieci polskie i żydowskie wspólnie uczyły się w szkole. Lekcje rozpoczynano modlitwami, katolicką i żydowską. W roku szkolnym tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć na siedmiuset dwóch uczniów Szkoły Powszechnej w Stoczku Łukowskim było trzystu dwudziestu sześciu uczniów wyznania mojżeszowego. W tym okresie w naszej szkole uczyli też nauczyciele pochodzenia żydowskiego, między innymi bardzo lubiany i szanowany nauczyciel języka polskiego i historii Abraham Karp.
Druga wojna światowa przyniosła tragiczne zakończenie ponad stuletniej obecności Żydów w Stoczku. Gehenna społeczności żydowskiej w Stoczku rozpoczęła się już dwunastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to hitlerowskie oddziały podpaliły całe centrum miasteczka. Spłonęło wtedy wiele domów należących do Żydów. W niektórych żywcem spłonęli ich chorzy mieszkańcy.
Jak pisała w dziennikach czasów wojny przyjeżdżająca pod koniec września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przy Stoczek Zofia Nałkowska. Wjechałyśmy do Stoczka, miasto śliczne, położone na wzgórzu. Tu z całych dzielnic pozostały tylko kominy u dołu ustawione kaflowymi piecami. Drzewa czarne i nagie, ogródki obwiezione jeszcze siatką. W śródmieściu są i ściany domów murowanych, wypalone wewnątrz do cna, przywalone obsiadłą w dziwnie draperię pofałdowaną blachą dachów.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na mocy zarządzenia władz okupacyjnych w rejonie ulic Wodnej, Bożniczej i Drogi Kościelnej utworzono nieogrodzone getto, w którym musieli zamieszkać wszyscy Żydzi. Obok żydowskich mieszkańców Stoczka Łukowskiego znaleźli się w nim Żydzi z okolicznych miejscowości, między innymi z Garwolina, Prawdy i Mysłowa oraz żydowscy uciekinierzy z Przesiedlnicy, z Warszawy, a także z Wielkopolski i Zamojszczyzny. Łącznie prawdopodobnie około trzy i pół tysiąca osób.
Latem lub wczesną jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, najprawdopodobniej dwunastego września, rozpoczęła się likwidacja getta, a zamieszkujący je Żydzi pod silną eskortą Niemców zostali wyprowadzeni pieszo w kierunku Parysowa. Po krótkim pobycie Żydzi ze Stoczka Łukowskiego zostali zaprowadzeni na stację w Sobolewie, skąd towarowymi wagonami Niemcy wywieźli ich do obozu zagłady w Treblince i zgładzili w komorach gazowych w dniu drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Oprócz nielicznych publikacji i zdjęć brak dziś w Stoczku materialnych pamiątek po żydowskiej społeczności, więc przypomnijmy jeszcze raz podpisy żydowskich dzieci, które z pewnością w momencie podpisywania deklaracji nie przeczuwały, że za szesnaście lat ich wszystkich oraz bliskich spotka tak tragiczny los.
Na deklaracji znajdują się podpisy sześćdziesięciu jeden uczniów polskich ze Stoczka i pobliskich wsi. Niektórzy z nich noszą nazwiska już zapomniane w naszej społeczności, takie jak Bożała, Dębowska, Iwaniak, Piekut, Tyńska, Zawadzka. Co prawda nie ma już w Stoczku on, osób o nazwisku Krzyżanowski, Pajda czy Pszkit, ale wciąż w naszym mieście mieszkają ich krewni. Jednak większość z nazwisk uczniów wciąż funkcjonuje w Stoczku i okolicach. Noszące je osoby nie zawsze są spokrewnione z dziećmi, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku podpisały się pod deklaracją. Mieszkańcy Stoczka o nazwiskach Bartosiak, Bąk, Bojanek, Drabińska, Dylewicz, Fiodor, Gerat, Jaworski, Kaczor, Kowalska, Krekora, Lewandowski, Luty, Misior, Moreń, Mrozowski, Mularczyk, Muszyński, Okuń, Piskorz, Płatek, Rosa, Senterkiewicz, Sentkiewicz, Szeląg, Zarzycka i Lewandowska, często w postaciach uczniów z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku doszukują się swoich krewnych.
Najmłodsza z uczennic, której podpis możemy odnaleźć na deklaracji, to urodzona w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Janina Lewandowska, po mężu Lackowa, która była naszą stoczkowską rówieśniczką niepodległej Polski podpisaną na deklaracji. Niestety nie możemy już z nią porozmawiać, ponieważ od kilkunastu lat nie żyje. Jej losy znamy z relacji jej krewnych. Janina przeżyła wojnę, wyszła za mąż i urodziła synów. Przez długie lata zajmowała się wyrobem wędlin. Niektórzy ze starszych mieszkańców Stoczka do dziś wspominają smak robionej przez nią kiełbasy i kaszanki. Na piętrze jej domu przez długie lata miała siedzibę izba porodowa, a później biblioteka publiczna. Obecnie w tym miejscu jest sklep. Jej kuzyn Wacław Lewandowski nie miał tyle szczęścia. W czasie wojny został zastrzelony i pochowany przez Niemców w lesie serockim. Losy innych stoczkowskich dzieci podpisanych pod tą deklaracją to już temat na oddzielny film.
To już koniec naszego filmu, ale nie koniec naszej przygody z odkrywaniem historii osób, które złożyły autografy pod deklaracją. Planujemy wiele wydarzeń, podczas których będziemy zbierać dalsze informacje o nich i upowszechniać ich losy. Osoby, które zechcą nam w tym pomóc, serdecznie zapraszamy do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Stoczku Łukowskim.
Paulina Basek, Krzysztof Bogusz, Wiktoria Podstawka,
Miłosz Rosa, Dawid Nagadowski,
Julia Wiśniewska,
Karolina Kosil, Olga Łukasiewicz,
Igor Pazura.